Witajcie!
Dzień dobry, archeologiczne świry.
Widzę, że już próbujesz nazywać naszą widownię jakoś.
No co, a ktoś, kto się interesuje archeologią i historią i przeszłością, to musi być, prawda, pozytywnie zakręcony.
Tak. Woohoo! Witamy w kolejnym odcinku newsów. Szykujcie się na porcję super ciekawostek.
Super ciekawe. Mi się podoba ten mój trzeci, ostatni, bo jest taki dość ciekawy.
Tak?
Znaczy śmieszny trochę.
Wow, teraz się nie mogę doczekać.
<laughs> Mam nadzieję, że wy też się nie możecie czekać, więc zaczynamy.
<laughs> Dobra, lecimy szybko, bo ja chcę posłuchać tego.
Dobra, lecimy.
Dobra, to lecimy. Znaleziono zeszklony mózg człowieka.
Na szczytach wulkanów mogły odbywać się tajemnicze rytuały Inków.
<laughs> Oczywiście, znowu tajemnicze rytuały.
Oczywiście, że tak. Rezydencja ostatniego anglosaskiego króla Anglii odnaleziona dzięki latrynie. Takie trochę wygląda jak z kosmosu.
Ale niestety, z tego co zrozumiałam, informacja o lokalizacji tego grobowca gdzieś się zaginęła.
Aha.
No w każdym razie nie da się go przebadać.
No to fajnie. A ich finałem było złożenie w ofierze dzieci i młodych kobiet. Poraniony pomysł, naprawdę.
Tak, jest. Więc ja powiem najpierw o rekonstrukcji grobowca egipskiego nomarchy z trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Ukazał się artykuł autorstwa Wojciecha Ejsmonda i Jakuba Stępnika, przedstawiający hipotetyczną rekonstrukcję grobowca egipskiego nomarchy, czyli takiego lokalnego dostojnika. A czemu hipotetyczną? Czemu nie są aż tak pewni? Ponieważ została ona stworzona na podstawie zapisków tylko i wyłącznie badacza, który badał ten grobowiec dawno temu, w 1911 roku. Były to zapiski pana Virginio Rosa. No i trochę tam poopisywał, troszeczkę zrobił jakichś rysuneczków, było trochę wymiarów, ale niestety z tego co zrozumiałam, informacja o lokalizacji tego grobowca gdzieś się zaginęła, czy coś w tym stylu.
Aha.
No w każdym razie nie da się go przebadać.
No to fajnie.
<laughs> Nie da się go przebadać jeszcze raz. Trzeba bazować tylko na tych zapiskach. No i wyobraźcie sobie taki czyjś dziennik zapisany ręcznie w terenie z niewielką ilością rysunków, żeby to w ogóle odczytać, jeszcze po włosku. No, ciężka to była na pewno żmudna praca, żeby się zabrać za rekonstrukcję tego, ale wyszło bardzo fajnie. Co mnie tam na przykład zaintrygowało w tych zapiskach, to były takie malutkie rysuneczki naczyń, w sensie kształtów naczyń, więc jakby trochę jednak tych informacji tam było.
O.
No i wyszedł z tego model. Podlinkujemy wam w ogóle w opisie, jest cały filmik z podróżą po tym modelu, w samym artykule są screeny, no i były to Wyglądało to tak. Była taka pierwsza komora z taką jakby kaplicą poświęconą kultowi tego zmarłego. Z niej prowadził korytarz, który chyba był zasypany potem jakimś gruzem czy czymś i on prowadził do głównej komory grobowej, w której był złożony już zmarły. Była w niej oczywiście trumna z tym zmarłym. U jej stóp było dużo różnych rzeczy, między innymi sandały, dużo dzbanów i garów przeróżnych kształtów, rytualny model statku, czy tam rytualne modele statków. Obok leżała zwierzęca skóra oraz drewniana rzeźba, prawdopodobnie przedstawiająca tego zmarłego. Dzięki tym zapiskom udało się to w miarę wiernie umiejscowić na tym modelu. No i dało to bardzo dużo, bo zwizualizowanie takich starych zapisków terenowych, badawczych, no myślę, że jest dużo bardziej przejrzyste dla ewentualnych kolejnych badaczy, którzy chcieliby się tym zajmować, niż właśnie takie ciężkie do odczytania zapiski. No i pozwala to też przyjrzeć się trochę dokładniej rozmieszczeniu tych zabytków w komorze grobowej. Trochę się też można przyjrzeć bardziej konstrukcji, bo dzięki temu, że ten badacz zapisał wymiary, no to też jakoś lepiej sobie wyobrazić, jak to jest w 3D zrobione.
O. No to już coś.
Tak. No i można przede wszystkim teraz odbyć podróż po tym modelu grobowca. Model został w ogóle wykonany w darmowym Blenderze, więc wszystko się teraz da.
Szacun. Wszystko się da, dokładnie.
Zachęcamy do obejrzenia sobie tego filmiku i całej tej rekonstrukcji.
Zerknijcie sobie. Zróbcie sobie wycieczkę.
Tak.
A co? Za darmo wręcz, można powiedzieć.
Za darmo. Do ciepłych krajów.
Do ciepłych? No właśnie. No, a to gratulujemy. No panowie, bardzo, bardzo dobra robota.
Tak, gratulujemy.
No to teraz kolejne przełomowe odkrycia archeologiczne, jak zawsze u nas.
Jak zawsze. Uuu.
Proszę Państwa, ogromna sala bankietowa ozdobiona niezwykłymi freskami w stylu dionizyjskim. No to jest miejsce, które odkryli w Pompejach.
O!
W Pompejach właśnie taką salę odkryli. Odbywały się tam tajemnicze rytuały, a eksperci już porównują je do słynnej Willi Tajemnic. Co dokładnie?
Tajemnicze rytuały.
Tajemnicze rytuały, zawsze są tajemnicze rytuały. No i co tam odkryto, proszę Państwa? Na terenie wykopalisk w Pompejach w centralnej części ruin natrafiono na wielką salę bankietową. Jej ściany zdobią trzy niezwykłe freski, przedstawiające orszak Dionizosa, boga wina, płodności i teatru. Widzimy na nich tancerzy, satyrów i kobiety przygotowującą się do rytuału inicjacji. Misteria Dionizosa to sekretny kult, który obiecywał uczestnikom duchowe oświecenie i lepsze życie po śmierci. W tych tajemnych rytuałach mogły brać udział tylko wybrane osoby, a ich dokładny przebieg wciąż pozostaje zagadką dla naukowców.
Dlaczego to odkrycie jest tak istotne, tak ważne, proszę Państwa? Minister kultury Włoch Alessandro Giuli nazwał ten dzień historycznym. Podkreślił, że freski z nowo odkrytej sali bankietowej stanowią niezwykłe świadectwo starożytnego życia śródziemnomorskiego. Odkrycie porównuje się do Willi Tajemnic, jednego z najsłynniejszych zabytków Pompejów, który znaleziono dokładnie 100 lat temu. No, czyli mamy tutaj, proszę Państwa, no taką, można powiedzieć, akurat ładne zwieńczenie takie, nie?
O. Ładny prezent. Ładny prezent na urodziny.
Taka klamra, prezent, dokładnie, no dokładnie. Archeolodzy pracujący na miejscu podkreślają, że to odkrycie może być dopiero początkiem większej serii znalezisk, czego im oczywiście życzymy i trzymamy kciuki. No tam w Pompejach to zawsze coś fajnego znajdą, prawda?
Tak, na przykład prawie w Pompejach, bo w Herkulaneum znaleziono zeszklony mózg człowieka.
What?
To jest, to też słyszałem, ostatnio to słyszałem też. To jest poraniony pomysł, naprawdę.
Aż przez... Tak, jest to niesamowity pomysł. Aż miałam takie, bo ten news o Pompejach też widziałam i aż miałam takie, wow, ale tam oni teraz dużo robią w okolicy, bo właśnie dwa takie ciekawe newsy wyszły prawie jednocześnie. No a jeżeli chodzi o ten mózg, to w ogóle o co chodzi?
Proszę Państwa, mózg.
Mózg. No więc tak. Kilka lat temu w Herkulaneum, czyli tym mieście, które również padło ofiarą wybuchu Wezuwiusza w 79 roku, odkryto szczątki mężczyzny młodego w Collegium Augustialium. Prawdopodobnie zginął on na swoim łóżku, śpiąc, i być może był strażnikiem tego kolegium. To było takie miejsce poświęcone kultowi cesarza Augusta. No i spoko, no, znaczy nie spoko, ale było tam dużo takich ludzi, którzy zmarli po prostu tak, jak stali czy leżeli, bo było to nagłe wydarzenie.
No wziął się umarł, no.
Natomiast ten różni się od wszystkich innych tym, że w obrębie jego czaszki znaleziono parę takich czarnych, szklistych kawałków czegoś.
Takie trochę wygląda jak z kosmosu.
Tak, trochę jak taki obsydian, ale jednocześnie w takich bardzo dziwnych kształtach, takich ostrych i w różnych stronach.
Takie...
Ten. No i co to w ogóle jest? Czemu jest w głowie tego człowieka? I jak się okazuje, możliwe, że jest to kawałek jego mózgu zeszklonego w procesie zwanym witryfikacją, czyli przejście ze stanu, nieważne, witryfikacją, w procesie zwanym witryfikacją, który zachodzi po nagłym ogrzaniu i potem bardzo nagłym ochłodzeniu materiału.
Zachodzi na przykład przy wykonywaniu części ceramicznych rzeczy albo po prostu szkła, jakie znamy teraz.
A mogę zapytać, co w mózgu, czy było w ogóle w tym artykule, co w mózgu uległo tej witryfikacji?
Tak. Tak, zaraz ci powiem wszystko i wam.
Dobra, to czekam.
No i właśnie, skąd w ogóle taki pomysł, że w ogóle mózg może się zamienić w coś takiego?
No właśnie.
Bo ta witryfikacja czasami zachodzi w przyrodzie, jak na przykład z tego, co wyczytałam, to jak na przykład piorun uderzy w warstwę piachu. To wtedy on się może...
No ale piach, masz krzem, nie?
No właśnie, no właśnie.
A w mózgu?
No i chodzi o to, że to sytuacja mogła wyglądać tak, że w tego człowieka jakby uderzył taki szybki i powiew materiału piroklastycznego z wulkanu, taki powiew wulkaniczny z tym całym pyłem.
Mhm.
On był bardzo gorący, przechodził jakby bardzo szybko, więc on od razu umarł, ten człowiek, po uderzeniu czymś takim. Mózg się odparował, te tkanki mózgu odparowały i momentalnie jakby jak ten podmuch przeszedł, to ten mózg został ochłodzony znowu do temperatury, znaczy ten odparowany już, te tkanki odparowane zostały ochłodzone do temperatury otoczenia bardzo w nagły sposób i to właśnie to zostało zwitryfikowane w jakiś sposób.
Mhm. Czyli on się po prostu nie, że się spalił, tylko że wysoka temperatura zadziałała, całe płyny poszły.
Tak. Jakby bardzo próbowałam zrozumieć dokładnie, jak to działa, natomiast niestety jest to już taki news trochę wykraczający poza stricte archeologię samą, a wchodzący bardziej na analizy różne chemiczno-fizyczne. <laughs> Jest niezwykle ciekawy.
Ale niezwykle ciekawy. Naprawdę.
No i oczywiście budzi też bardzo dużo kontrowersji, bo to jest tak niesamowite <laughs> to, co postulują ci badacze, że no już zostało to negowane parę razy, szczególnie, że jakby tak naprawdę ten pomysł nie wyszedł dopiero teraz w tym artykule.
No.
On w tym artykule został dokładniej opisany. Natomiast pierwsza jakaś tam wzmianka, którą znalazłam, taki bardzo króciutki artykulik w jakimś czasopiśmie, pokazał się już w 2020 roku i od tego czasu właśnie wyszło też parę artykułów, które obalały to.
Mhm.
Właśnie na zasadzie, że no jakby nie do końca jest możliwe, żeby tkanki mózgu się w ten sposób, zamieniły się w ten sposób, w taki materiał szklisto podobny. Też zarzucano właśnie tym pierwszym notkom jakby naukowym o wstępnych wynikach badań, że nie udostępnili surowych danych wszystkich, że ta ich metodologia, te metody badań nie były wystarczająco wyczerpująco opisane, więc może to jakiś błąd po prostu w ich rozumowaniu, czy właśnie błąd w interpretacji wyników. No natomiast
Się nie dowiemy, dopóki czegoś więcej nie opublikują.
Tak, no ja jestem ciekawa też jakby, no to pewnie jeszcze chwilę zejdzie, ale jestem też ciekawa właśnie, czy po tym artykule wyjdą kolejne artykuły, które będą z tym dalej dyskutować.
Mhm.
No bo jest kilka innych procesów, które mogłyby tłumaczyć, co tam się wydarzyło w czaszce tego człowieka, które mogłyby wytłumaczyć, co to jest za materiał. No z tego, co widziałam, to tam też oni mówili, że jakby w jakiś sposób w tym szklistym czymś zachowały się kształty niektórych jakichś...
No widzieliście pewnie, wrzuciliśmy wam przebitki, to pewnie widzieliście, jak to wygląda.
Tak.
No to takie, no
Nie wiem. Jest to ciekawe.
nie wiem, no.
Niestety nie mam aż takiej wiedzy fizyczno-chemicznej, żeby sama stwierdzić, co o tym sądzę, w sensie o prawdziwości tego, ale jestem bardzo ciekawa, jak się dyskusja dalej potoczy.
Jak ktoś z was wie, trafił przypadkiem bądź nie na nasz odcinek i ktoś wie w ogóle więcej na ten temat, to możecie nam tam w komentarzu napisać.
Tak. Chętnie się dowiemy.
Bardzo chętnie się dowiemy.
Chętnie usłyszę właśnie, jak ktoś zna, tłumaczy bardziej ten proces, bo jest to bardzo dziwny news.
I czy to w ogóle ma ręce i nogi, prawda?
Tak, dokładnie.
No. No i teraz mam takie pytanie do was też. Czy uważacie, że na szczytach wulkanów mogły odbywać się tajemnicze rytuały Inków?
Oczywiście, znowu tajemnicze rytuały.
Oczywiście, że tak! No przepraszam, zawsze mi się jakoś tak trafi z tymi rytuałami.
No czemu nie, no?
To są takie właśnie zawsze chwytliwe, zawsze tak wiesz, przeglądam ten news i tak, o, rytuały i tajemnicze, to bierzemy to tak, dokładnie, zdecydowanie.
Tak. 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 Nie no, ale czemu nie? Jakby wydaje mi się, że jak widzisz wielką górę, która jeszcze prycha czymś, to myślę, że możesz sobie pomyśleć, że tak, to jest miejsce, które może być niesamowite i...
Jeszcze tam bucha. Tak, to tak. Szczególnie jak można kogoś tam złożyć w ofierze, na przykład, żeby ten wulkan nie wybuchł, prawda? Na przykład.
O, czyli to takie rytuały?
Ja bym to tak rozumował na przykład. Znaczy, już o nich opowiadałem kiedyś, znaczy nie do końca, bo był jeszcze news taki w którymś z naszych poprzednich archeonewsów, tu wam wrzucimy, który to był archeonews, bo już z tym właśnie rytuałem coś się już było związane i teraz też do tego nawiążę. A badały to badaczki z Uniwersytetu Warszawskiego, które analizują niezwykłą sieć pielgrzymkową prowadzącą do świętych gór, na których składano ofiary w jednym z najważniejszych inkaskich obrzędów Kapakocza. I właśnie o tym obrzędzie to już było, że były znalezione tam już takie właśnie było.
Mhm. To tak, to kojarzę.
Było, słuchajcie, było na pewno.
Mhm.
Inkowie budowali zaawansowaną sieć tambos, czyli górskich przystanków pielgrzymkowych. Miały one nie tylko funkcję miejsc odpoczynku, ale także były kluczowym elementem rytuałów religijnych. Pielgrzymki na święte szczyty mogły trwać nawet kilka miesięcy, bo tam wychodzili z centrów miast i no, zanim tam doszli, no to już długo.
A ich finałem było złożenie w ofierze dzieci i młodych kobiet. No tak sobie wybrali.
No tak.
No co powiedzieć. No. No i co w takim razie odkryły nasze badaczki z Uniwersytetu Warszawskiego? Naukowcy analizowali wulkaniczne tambos na Czaczani i Picchu Picchu. Bardzo fajne nazwy swoją drogą.
No.
Odkryli, że te wysokogórskie schronienia były podzielone na dwie strefy, niższą i wyższą, co sugeruje, że mogły pełnić różne funkcje w tych obrzędach religijnych. Niższa część była większa, mogła pomieścić setki pielgrzymów i prawdopodobnie służyła jako miejsce wspólnych ceremonii. No, znaczy ona była dość duża, ale no nie zakładałem, że aż te setki pielgrzymów w jednym czasie tam właśnie się gromadziły.
Mhm.
Raczej właśnie takie miejsca takich ceremonii to mogły być.
Okej.
Ta wyższa część z kolei mogła być zarezerwowana dla kapłanów i ofiar, no żeby one nie przebywali właśnie
No, trochę niezręcznie.
w jednym miejscu. No właśnie. Aby umożliwić wędrówkę pielgrzymom, Inkowie budowali platformy na szczytach gór, ścieżki i schronienia na wysokościach powyżej 4800 metrów nad poziomem morza. No to już jest całkiem wysoko. To dowód na to, jak doskonale zorganizowany był ten rytuał, który angażował inżynierów budowniczych i całe zaplecze logistyczne Imperium Inków. Prawdopodobnie byli w ogóle tam budowniczy, którzy się zajmowali tylko budowaniem tej infrastruktury właśnie do tych pielgrzymek. Więc to naprawdę musiało być dla nich bardzo ważne wydarzenie w ogóle.
No tak.
Dlaczego w zasadzie dzieci składano w ofierze? Badania sugerują, że ich rola nie kończyła się na śmierci. Pielgrzymi mogli odwiedzać ich miejsca pochówku i traktując je jako takie swego rodzaju wyrocznie. Więc no tak też to interpretują. Co dalej, proszę Państwa, co dalej? Polskie badaczki kontynuują pracę, planują wykorzystać nowoczesne technologie i oczywiście wykopaliska również, ale też nowoczesne technologie, by lepiej zrozumieć strukturę tambos i odtworzyć chronologię tych rytuałów. No to są bardzo... Jestem bardzo pełen podziwu, zaangażowania i tych budowniczych i tej całej infrastruktury, no bo przecież to jest logistyczne bardzo duże przedsięwzięcie, no skoro to nawet kilka miesięcy trwało, a to były takie, można powiedzieć, zajazdy te tambos, w których można było właśnie tam przenocować, odpocząć, nie?
Prawda. Mhm.
I było ich całkiem dużo na tej trasie, no to to jest naprawdę takie, pokazuje jakby siłę tego państwa Inków i no, zorganizowanie, no ale było wykorzystywane w takim celu, a nie innym, no.
No. No jest to duży projekt budowlany, tak?
Czy to jest akurat dobre rozwiązanie na wykorzystywanie tego, no to już zostawiam do waszej oceny, prawda?
To teraz wracamy trochę na ziemię. Na Jurę Krakowsko-Częstochowską.
O, w domku prawie.
Tak, prawie do domku. Tylko nie mów dokładniej, bo jeszcze nas, wiesz, wystalkują ludzie z internetu.
Mhm.
Psychofani.
<laughs>
<laughs> No więc na tej Jurze detektoryści ze Stowarzyszenia Inventum, pan Rafał Proszkowski i Mariusz Lampa, podczas poszukiwań śladów II wojny światowej natrafili na miecz. Tak. I to nie byle jaki. Jest to prawdopodobnie miecz rzymski sprzed około 2000 lat. Po wstępnych oględzinach można stwierdzić, że jest to dwusieczna spatha, czyli zazwyczaj wyposażenie rzymskich kawalerzystów, natomiast raczej nie trafił ten miecz tutaj przez samych Rzymian, tylko przez ludność kultury przeworskiej. I jest to kolejny na tym terenie ślad na bytność i na różnego rodzaju aktywności ludności kultury przeworskiej. Miecz został znaleziony w trzech kawałkach. Pytanie teraz, czy jest to kwestia stanu zachowania, bo chwilę w tej ziemi leżał, czy jest to kwestia jakiegoś rytualnego niszczenia, bo nie jest to niesłychane, tak ogólnie, niszczenie rytualne przedmiotów. Miecz ten został natychmiast zabezpieczony przez pracowników Muzeum Częstochowskiego i będą tam prowadzone pewnie dalsze analizy, konserwacja i miejmy nadzieję, że kiedyś się ten miecz ukaże w tym muzeum czy w jakimś innym ośrodku. Przy okazji tych poszukiwań trafiło im się też parę średniowiecznych fantów, jakiś toporek, ostrogi, a w tym miejscu, które zostało oznaczone dokładnie przez poszukiwaczy, będą prowadzone dalsze badania wykopaliskowe. Także super, gratulujemy bardzo tego odkrycia i świetnej postawy obywatelskiej panów.
Tak. Jest super znalezisko. Kto by nie chciał miecza znaleźć rzymskiego?
Tak, no nie, taki miecz rzymski?
Kurczę, na naszych terenach to chyba nie jest takie popularne.
Bo, no właśnie. No, jest to coś rzeczywiście, żeby taki miecz wyciągnąć. Był bardzo długi i rzeczywiście w trzech częściach.
Jest to rzecz.
I bardzo fajnie.
No, coś ci przeworczycy to tak chyba mieli, że oni tak do tych, szczególnie do tych grobów, nie? Coś tam kombinowali.
No tak, tylko właśnie pytanie, właśnie, bo wiesz, no pytanie, czy nie był w grobie.
Ale on nie był w grobie. A może był?
Chociaż wydaje mi się, że jakby, no nie była to duża dziura na zdjęciu, no ale wydaje mi się, że jakby tam już, jeżeli byłby w grobie stricte przy zmarłym, to jakoś by te kości tam czy coś natrafili.
No.
No natomiast dalsze badania pokażą.
Zaginiona rezydencja ostatniego anglosaskiego króla Anglii odnaleziona dzięki latrynie.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Cała rezydencja?
No, bo oni wiedzieli, gdzie ona jest i zaraz się dowiemy, co ta latryna i jak, dlaczego i dzięki czemu i w ogóle po co.
Okej.
Bo to, co przez wieki pozostawało zagadką, nabiera teraz kształtu i to w zasadzie dosłownie, bo archeolodzy zidentyfikowali miejsce, w którym znajdowała się jedna z głównych rezydencji Harolda Godwinsona i to w Bosham, miejscu, które aż dwukrotnie pojawia się na słynnej tkaninie z Bayeux.
No właśnie, bo ta tkanina też się okazuje tam ważna w tej historii. Ale co ciekawe, nie odkryto monumentalnej budowli czy królewskich insygniów, a średniowieczną latrynę. Ta królewska toaleta dostarczyła kluczowego dowodu na istnienie w tym miejscu arystokratycznej siedziby. Badania wykazały, że od X wieku latryny były częścią rezydencji osób o wysokim statusie, a ta konkretna, odnaleziona w Bosham Manor House, prawdopodobnie należała właśnie do Harolda. Dalsze analizy terenów wskazały na istnienie dużego kompleksu mieszkalnego połączonego z XI-wiecznym kościołem, a także śladów po dużej sali i kuchni. Co więcej, w Bosham znaleziono cenne przedmioty sprzed normańskiej inwazji, co jeszcze mocniej potwierdza, że była to siedziba władzy przed 1066 rokiem. Tkanina z Bayeux, o której już wcześniej wspominałem, pokazuje Harolda w Bosham tuż przed jego tragicznym losem pod Hastings i wygląda na to, że właśnie tu, w cieniu tej niezwykłej opowieści, przez wieki skrywała się jego rezydencja. Tam on się pojawia dwukrotnie na tej tkaninie. Raz przed wyruszeniem statkiem w drogę, który tam potem miał jakiś wypadek, a potem właśnie drugi raz, jak tam zmierza do tego Bosham.
Mhm.
Więc to musiało być dla niego i ogólnie w tamtym czasie bardzo ważna miejscówka i no inaczej by nie była na tej tkaninie dwa razy przedstawiona, prawda?
Mhm. No tak. Ewidentnie tam mieszkał.
Ewidentnie tam mógł mieszkać, prawda? <laughs> Dokładnie, no właśnie. Czy to już koniec poszukiwań? Naukowcy twierdzą, że to dopiero początek. Kolejne badania mogą dostarczyć jeszcze więcej dowodów na życie anglosaskiego króla. Być może wkrótce odkryjemy coś więcej niż jego królewską latrynę. No tak naprawdę to ta latryna, to ona tam już była znaleziona prawdopodobnie w 2006 roku, ale tak naprawdę nie było możliwości powiązania jej właśnie z Haroldem.
Mhm.
No i teraz w jakiś sposób oni to
Może czekają, aż w latrynie znajdą kamień z napisem tak, Harold, tu byłem.
Kamień napisał Love. <laughs> Harold. Harold Love. No tam ogólnie w tym miejscu, w którym oni te rezydencje jakby upatrują, no to tam niewiele się zachowało, jest troszeczkę fundamentów. No i też jakby tą przesłanką do tego, że to może być faktycznie to miejsce, no to są te różne przedmioty, które są jeszcze nawet sprzed tam 1066 roku odkryte, które tam są przechowywane w kościele prawdopodobnie, czy tam przez parafię, która tam występuje.
Mhm. Mhm. Okej. No ale to w tej latrynie też może być kopalnia skarbów, no nie? Jak coś tam wpadło.
No będą to, mam nadzieję, teraz dalej badać.
Trzymamy kciuki za przekopanie tej latryny.
Trzymamy kciuki. Tak.
Dużo siły dla was, badacze.
Czy to już koniec?
Tak, to wszystko już na dzisiaj.
To już koniec. Dziękujemy, że byliście z nami i że dotrwaliście do końca, oglądaliście i pamiętajcie, żeby nam jakąś łapeczkę w górę, jak wam się podobało, oczywiście zostawić. Jeżeli nie, no to dwa razy w dół, to też będziemy bardzo zadowoleni. I widzimy się zapewne znowuż z garścią archeologicznych newsów za 2 tygodnie, w każdą sobotę i zazwyczaj, ale zwykle tak.
Zazwyczaj. <laughs> Ale zwykle tak.
Tak. Więc zostańcie z nami i oglądajcie inne nasze filmy, do czego serdecznie zachęcamy. No i do zobaczenia.
No i pa.
Pa, pa.